Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj omawianą grą będzie Splinter Cell Conviction. Pokażę wam teraz menu, menu gry. Nie jest na tym profilu, dlatego nie mam blokowanych więcej misji, ale tutaj tak, tajne operacje. Nie mam ludzi dookoła, nie jestem podłączony do Xbox Live z wielu powodów. Yy, dlatego nie pokażę wam innych trybów, tylko tryb single player. Teraz się przeloguję na swoje konto i wam zaraz pokażę. Hmm, ogólnie gra jest bardzo ciekawa, nie przeszedłem jeszcze jej całej, zostało mi chyba trzy misje, ale mogę powiedzieć, że jak na takiego gracza jak ja, który nie grywa wcześniej w Splinter Cell, yy, gra wywarła wielkie wrażenie. Dobra, bierzemy jedną z pierwszych misji. No, żeby się nie kompromitować, wezmę najniższy poziom <laughs> trudności. Miniemy oczywiście cutscenkę, żeby nie spoilerować. No i zaczynamy. Nie porównam ich z poprzednimi częściami, jak mówiłem, nie grałem w inne części, ale co mi się rzuciło od razu w oczy? Sterowanie jest bardzo y, przyjemne. O, patrzcie, tutaj wyświetla, na budynkach i na różnych ścianach się wyświetlają cele misji, jakie musimy spełnić. Dobra, teraz spróbujemy wejść do tej posiadłości. Spróbuję wam teraz pokazać, jak wygląda taki tryb cienia. Chodzi o to, że przeciwnicy skierują się do, do tej lokacji, bo myślę, że tam jesteś, a tak naprawdę można ich zajść sobie z innej strony. Będzie to się wiele razy powtarzało na pewno w tej misji. Pokażę wam bardzo pożyteczność. O, proszę, tak się stało. Schowamy się, poczekamy, aż podejdą. Już pewnie to jakoś zwalę, ale cicho. Aha, no dobra. Jeden z głowy, teraz drugi. O, też z głowy. Dobra. Lecimy dalej. W grze bardzo ważne jest utrzymywanie się w cieniu, dlatego jeżeli mamy światła, musimy je rozwalać, żebyśmy zostali w cieniu. Wtedy jesteśmy w sumie niewidoczni dla innych, chyba że za blisko podejdziemy. Dobra, już jesteśmy już w rezydencji. Likwidujemy kolesi i O, jeden, nie wie o co chodzi. Zaczyna szukać, znalazł nas i druga bania i lecimy dalej. Mam wersję angielską z napisami po polsku. No, jak tu co powiedzieć? No, voice acting jest dobry. Muzyka w grze występuje, ale nie robi jakiegoś tam wrażenia, no jak w strzelance, no, ale utrzymuje w napięciu, o, tak powiem. Dobra. Zróbmy trochę zamieszania. Haha, będą teraz mnie szukali. O, włączyły się światła i musimy teraz usunąć je, żeby nas po prostu nie znaleźli. Raz i drugie i teraz poczekamy, aż wprowadzimy większe zamieszanie.
We've got a serious situation over here. I'm guessing it's that Fisher guy. Stay alert.
Zaczęli nas szukać, ale oczywiście nie damy się złapać im łatwo. Aha. Świetny cel. Oczywiście. A jak? Chyba został jeszcze jeden klient. Nie za bardzo wie, o co chodzi. Zaraz mu pokażemy, o co tu chodzi. Dobranoc. I możemy iść dalej. Gra oferuje nam dosyć ładną grafikę, ale widziałem ostatnio w Battlefieldzie w sumie lepszą, ale cicho. Dobra, tutaj możemy kustomizować swoje bronie. Ja tu wezmę sobie M cztery, stuninguję trochę. Tutaj mam już kupiony tłumik i lepsze naboje. Teraz kupię kolimator. Dobra. Poprawiam celność, a tam naboje poprawiają chyba no, siłę ognia. Tłumik, no to, że możemy się zachowywać po cichu, nie wzbudzając niczego za, nikogo zainteresowania. Oczywiście usuwamy się w cień. Średnio mi wychodzi to działanie po cichu. Jestem przyzwyczajony do czystych gier akcji, dlatego tam mam trochę wtop w tym filmiku, ale postaram się wam przynajmniej pokazać, jak wygląda ta gra. Likwidujemy gościa. Nawet się nie spostrzegli, chociaż przed nim stali, ale <laughs> dobra. O, tego już spostrzeżę. O, nie zabiłem go. O, już wiedzę, gdzie jestem, muszę uciekać. Właśnie.
Zmienimy na broń na czwórka, może się ustrzeli. Nie, przez kraty i tak nic nie ustrzela. Dobra. Wchodzimy znowu na rurę. Znowu nas szuka i nie wie, gdzie jesteśmy. Dobra. <laughs> Zapomniałem, że tu jest szyba, ale nie widziałem tego, jak grałem. Trochę musimy odwrócić jego uwagę. Wskakujemy wyżej. I kończymy efektownym zabójstwem. Wiem, że teraz grę można kupić za około dziewięćdziesiąt złotych, więc to nie jest wygórowana cena jak za taką produkcję, taką nową produkcję. Myślę, że warto kupić. Nawet jak ktoś nie gra wcześniej Splinter Cella, to myślę, że nie zgubi bardzo wątku fabularnego, bo można się domyślić, o co chodzi. A, dostajemy dobry towar, że tak powiem. Dobra, tam trochę sobie przejdę. Nie będę wam pokazywał, już trochę jeszcze zejdzie. Pokażę wam y, akcję, jakąś taką grubszą akcję. O, tutaj. Dobra, oni zaczęli mnie szukać. Rzucę im granat. Muszę uważać, żeby nie zaszli mnie z dwóch stron, wtedy nie, nie dam im rady. Tu jest jakaś świetna rura, to pokażę jak się wspinać. O, tak. Dobra. Spróbujemy ich teraz załatwić. Oni tam cały czas myślę, że jestem tam, gdzie mój cień został, tylko będą tam strzelali i tak dalej. A ja ich sobie tutaj wykończę. Głupi posąg. Ach, wykryli mnie. Dobra. Trochę dalej wystarczy odejść, usunąć się w cień i oni teraz szukają. Zaraz jednego zlikwiduję. Teraz się spostrzegli i znowu zaczną mnie szukać, ale chyba im się to też nie uda. Idziemy dalej, kolejnego sprzątnąć. Coś mówiłeś? Dobra. O, to trochę nie trafiłem, ale dobra. Shotgun to bardzo potężna broń na bliskie odległości, chociaż z daleka to lepsza S M cztery. Wiadoma sprawa. Jaki twardy dziad, proszę państwa. No i został jeszcze jeden klient chyba i to go spróbujemy sprzątnąć wręcz.
Musimy tak zrobić, żeby nas nie zauważył. Nie, nie będziemy sobie strzelali, bo nie trafimy. Jakaś jedna osłona. Trzeba się zakraść do niego, aby nas nie zauważył. O, coś podejrzewać już zaczyna. Aha, tak jak mówiłem. <laughs> Nie za bardzo mi idzie to po cichu zabijanie, ale wolę wszystkich rozwalić od razu. Dobra, no tak mniej więcej wygląda Splinter Cell Conviction. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i na, na razie.